Ukochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, czasami by się nam mogło wydawać, że apostołowie to już byli tak ułożeni ludzie, że właściwie no dlatego ich się oddajemy im cześć, dlatego też i w naszym kościele widać po kolei wszystkich apostołów namalowanych i niektórzy są jeszcze dodatkowo ujęci w ołtarzu, ci, którzy byli ewangelistami i tak dalej. I oni to zupełnie innymi ludźmi byli i z innej mąki byli ulepieni. Ale okazuje się, że wcale nie byli z innej mąki ulepieni, z takiej samej jak my i takie same problemy mieli. Oni z czasem dopiero nabierają jakby pewnego innego patrzenia i dojrzewają, dorastają do tego, aby być rzeczywiście chrześcijanami, czyli należącymi do Chrystusa. Tak naprawdę wszystko w ich życiu zmienia się w momencie zesłania Ducha Świętego. Dopóki to nie nastąpiło, dopóki jeszcze Jezus nie został uwielbiony, dopóki jeszcze za nas nie umarł na krzyżu, to ciągle miotały nimi takie pożądliwości i mentalność mieli, która była mentalnością tego świata, która też i towarzyszy nam bardzo często. Ciągle jest ta duchowa walka, która ciągle w nas trwa. I musimy być tego świadomi, że ona jest. To nie jest tak, że pewne rzeczy dzieją się poza. Nie. Każdy z nas ciągle jest jakby na tej pierwszej linii frontu i ciągle zmaga się wewnątrz z tym, co przychodzi i ze świata, i od tego, co mówi Pan Bóg. I teraz pytanie, co ludzie zaczynają wybierać. Pan Jezus mówi, nie da się być jakby po dwóch stronach jednocześnie. Nie może człowiek służyć Bogu i mamonie. I dlatego jeżeli wchodzimy w mentalność tego świata, to i to będzie widać. Ta właśnie zazdrość, o której jest dzisiaj mowa, bo to nic innego, tak to, o czym czytaliśmy w pierwszym czytaniu, kiedy Eldad i Medad wpadli w obozie w uniesienie prorockie, mieli być w tym czasie gdzie indziej, nie poszli i nagle Jozue, kiedy się o tym dowiedział, chciał już ich, nie wiem, o głowę skrócić, zabić za to. Taki był zazdrosny. Tak samo i apostoł Jan, który przychodzi do Jezusa i mówi: nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodzi z nami, jak w twoje imię wyrzuca złe duchy i zabranialiśmy mu. Dlaczego? Bo nie chodzi z nami. My znamy tą mentalność, chociażby nawet i w kwestii tego, co się dzieje w naszej ojczyźnie, w naszym kraju, no może nie tylko w naszym, bo raczej wszędzie tak się dzieje. Jak jedni mówią tak, to drudzy mówią inaczej. Jak ci nawet coś dobrego by wymyślili jedna strona, to druga powie, nie, to jest złe, bo to oni wymyślili. Gdybyśmy my to wymyślili, to wtedy byłoby dobre, ale tak jest złe, bo to oni wymyślili, bo coś nie jest od nas. To jest ta zazdrość. Dlaczego nie od nas? No my jesteśmy lepsi. I tak gdzieś w swojej mentalności próbujemy w tym świecie żyć. Chcemy się pokazać, chcemy do czegoś dojść, aby móc innym pokazać, jacy to my jesteśmy wspaniali. Chcemy się chwalić przed innymi, bo taka jest mentalność tego świata. Ale teraz, jak się tak przyjrzymy temu, zobaczcie, czyja to jest mentalność.
Kto jest tak bardzo jakby pazerny na to? Kto jest taki pyszny? To jest właśnie zły duch, szatan. I on, zwodząc ludzi, prowadzi ich właśnie w tym myśleniu, żeby im się wydawało, że robią dobrze, że jest wszystko fajnie, że zwyciężają. Ale dzisiaj w drugim czytaniu, w liście świętego Jakuba właśnie jest mowa o tym, że to wszystko gdzieś te złoto wasze i srebro zardzewiało, a rdzanie ich będzie świadectwem przeciw wam i toczyć będzie ciała wasze niby ogień. To, w czym się pokłada ufność, to będzie później procentowało w ten właściwy sposób albo w ten niewłaściwy sposób. Jeżeli więc chcemy być w niebie, a przecież chyba po to tu jesteśmy, bo chcemy, to trzeba mieć tego świadomość. Nie da się być jakby tak naprawdę poganinem, czyli czy kimś, kto gdzieś jest z daleka od Pana Boga, a z drugiej strony chodzić do kościoła i liczyć na to, że pójdziemy do nieba. No nie da się, mentalność musi być zmieniona. Tu jest właśnie to. I po to to nasze życie Pan Bóg nam daje, abyśmy do pewnych rzeczy dorastali, abyśmy to odkrywali, abyśmy to, czego On nas uczy, nie uważali jako coś narzuconego, ale byśmy do tego dojrzeli i stwierdzili, no rzeczywiście, masz, Panie Jezu, rację, ja Tobie ufam. Może nie do końca jeszcze wszystko rozumiem, ale idę za Tobą. To jest, kochani, jakby wzór, do którego trzeba nam dążyć, jeżeli chcemy pójść do nieba. Trzeba być w pewnych rzeczach radykalnymi. Trzeba podejmować decyzje. Dlatego tu dzisiaj Jezus mówi takie bardzo trudne w sumie słowa. Jeżeli twoja ręka jest dla ciebie powodem do grzechu, odetnij ją. Jeżeli twoja noga, to nogę odetnij. Jeżeli oko, to je wyłup. Lepiej dla ciebie wejść jakimś ułomnym kalekiem do nieba, niż jakby w pełni zdrowym, czy takim na ciele, wejść, czy iść do piekła na potępienie. Zresztą to jest pewien tylko obraz, dlatego że nie ma tak, że jak ktoś stracił nogę, to pójdzie do nieba i w całą wieczność będzie bez jednej nogi w niebie. No tak nie jest. To jest tylko obraz pewien, bo tam będzie cały człowiek. To jest właśnie to. Dlatego trzeba mieć tego świadomość. Nie o to chodzi, ale chodzi o pewien radykalizm. Ja muszę wybrać, bo to, co wybieram, to będzie przynosiło konkretny owoc. Jeżeli dobrze wybiorę, to będę się kiedyś cieszył radością nieba. Jeżeli źle wybieram, to będę kiedyś z tego powodu ponosił karę. I trzeba mieć tego świadomość. Wolność, chcemy wolności, mamy tę wolność. I to nie jest tak, że ja nie miałem wyjścia. Zawsze jest wyjście. Zawsze jest wyjście. Czasami wymaga to drastycznego środka, jak na przykład oddanie nawet swojego życia. To nie jest takie łatwe, ale to do tego, jeżeli ktoś dorasta i w pewnym momencie taką już mentalność ma, jest tak przytulony do Jezusa, że jest gotowy nawet za Niego życie oddać. Ale zawsze jest możliwość wyboru.
To jest właśnie, kochani, coś, o czym nigdy nie wolno nam zapominać. Bo jeżeli nie będziemy na te rzeczy patrzeć, nie będziemy się przyglądać temu, jak to nasze życie, jakie ono jest, jeżeli nie będziemy do tych wyborów podejmować, to będziemy właśnie tak jak ten Jan, czy jak ten Jozue, tacy nakręceni, będziemy się łatwo dawali sprowokować. No diabeł właśnie nas prowokuje zawsze, on nas próbuje sprowokować. Bo jak coś zobaczymy, coś się wydarzy, coś się dzieje takiego, my się już nakręcamy, jak ktoś tak mógł zrobić, jak ktoś mógł tak powiedzieć, skąd to takie głupoty ktoś opowiada, aż się nakręcamy, aż nas nosi. Jak się nakręcisz, to co myślisz? Co się później stanie? Rozum się wyłączy, no właśnie, na przykład nie ma co się dawać, no jest, no, jak dekiel przecieka, to przecieka, no i co zrobisz, no? No nic nie zrobisz. Ale się nas nakręcać, to nic nie da. Właśnie diabłu o to chodzi, żebyśmy się nakręcili, bo wtedy rozum się wyłącza. I przestajemy czuwać, przestajemy robić tego wszystkiego tak, jak być powinno, tylko działamy emocjonalnie. Wtedy ta nasza natura grzeszna się odzywa i wtedy popełniamy błędy. Dlatego, kochani, w tym wszystkim pamiętajmy, nigdy nie jesteśmy sami. Mamy Pana Jezusa, który jest naszym przyjacielem. I to jest najważniejsze. Wszystko inne to mało ma znaczenie. Najważniejsze, żeby być blisko Niego. Jeżeli będziemy blisko Niego, jeżeli będziemy mieli Go tutaj w sercu, jeżeli dorośniemy do tego, żeby to spotkanie z Nim było coraz bardziej takie żywe, że będzie rzeczywiście dla nas kimś bliskim i będzie nasze serce rozgrzewał miłością, to nasza mentalność się zmieni. I my będziemy inni. Nie będziemy dawać się złemu duchowi tak prowadzić, wodzić za nos, tylko będziemy z nim walczyć. Bo będziemy uzbrojeni w właśnie tą Bożą łaskę, to będzie naszą tarczą, Boże Słowo będzie naszym mieczem i będziemy w stanie nieść Ewangelię wszędzie tam, gdzie Bóg nas posyła. Ale nie na zasadzie kogoś zmuszania, tylko właśnie poprzez świadectwo życia i wytrwanie w tych wszystkich przeciwnościach losu. To jest siła chrześcijanina. Taką siłą zwyciężył Jezus. Czy Jezus pogonił tych wszystkich, którzy nad nimi się znęcali? Nie. On to przyjął i umarł na krzyżu i dzięki temu nas zbawił. Bez tego byśmy do dzisiaj mogli się, nie wiem, na uszach stawać, a i tak niebo byłoby zamknięte. Ale On to zrobił dla nas, dla ciebie i dla mnie. I dlatego, kochani, pamiętajmy, że jesteśmy w tym wszystkim razem. Kiedy widzimy w sobie braci, siostry, kiedy widzimy kogoś bliskiego, wtedy rzeczywiście coś dobrego jesteśmy w stanie zrobić, bo nie zazdrościmy sobie. Właśnie wtedy, kiedy wchodzimy na tą niewłaściwą ścieżkę, zaczynamy dostrzegać sobie jakąś konkurencję, jakichś rywali i zaczynamy działać przeciwko sobie, zaczynamy się nakręcać, być zazdrosnymi i tak dalej. A to nie prowadzi nas do nieba, to nas tylko tego nieba oddala, bo zamiast wiary zaczyna wtedy rosnąć w nas pycha.
Dlatego przede wszystkim budujmy naszą jedność i więź z Jezusem. I mocą tej więzi, kiedy serce mamy gorące, dawajmy świadectwo naszej wiary zawsze i wszędzie, gdziekolwiek jesteśmy. A Pan Bóg kiedyś przyjmie nas do siebie i będziemy z Nim na zawsze. Amen.